Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj takie małe zadanko. Rozwiąż równanie w zbiorze liczb całkowitych. X, y dodać y równa się x dodać trzydzieści dwa. To jest równanie z dwiema niewiadomymi. Gdybyśmy rozwiązywali je w zbiorze wszystkich liczb rzeczywistych, to tych rozwiązań będzie nieskończenie wiele. Mogę sobie cokolwiek wstawić za x i zawsze sobie wtedy wyliczę y. <clears throat> Ale w zbiorze liczb całkowitych już tak nie będzie. Jeśli chcemy w zbiorze liczb całkowitych rozwiązywać równanie z dwiema niewiadomymi, to staramy się tak przekształcić to równanie, żeby na prawej stronie była liczba całkowita, a na lewej iloczyn. Iloczyn dwóch liczb, żeby dało jakąś liczbę całkowitą, już jest nie tak trudno odgadnąć. Więc na lewą przenoszę wszystkie literki, na prawej zostawię trzydzieści dwa. Czyli przepisuję x, y dodać y, przenoszę x, czyli minus x i równa się trzydzieści dwa. Tu już mam liczbę całkowitą, a na lewej chcę zrobić iloczyn. Iloczyn powstaje z grupowania, włączania przed nawias, ze wzoru skróconego mnożenia. Tutaj się narzuca włączenie y z tych pierwszych dwóch składników. Y wyłączę przed nawias, to będzie x dodać jeden. I przepisuję minus x i równa się trzydzieści dwa. Tutaj było dalej xy, tak jak było powyżej, y razy jeden, czyli y. Teraz znowu chcę coś wyłączyć przed nawias. Tu mamy iloczyn y i x plus jeden. Tu y nie ma, ale jest za to x. W takim razie przepisuję y, x plus jeden, a tutaj na siłę wpisuję x plus jeden, żeby to powtarzające się wyłączyć przed nawias. Ale na razie lewa strona się nie zgadza, bo jest ten iloczyn y, x plus jeden, a jak opuszczę nawiasik, to będzie minus x, to jest, ale jeszcze jest minus jeden. Więc jak dodam jeden, no to to już się będzie zgadzać. No i znowu ta jedynka mi tu nie pasuje, przeniosę ją na stronę prawą, natomiast z tych dwóch rzeczy wyłączę sobie x plus jeden przed nawias. Wyłączam x plus jeden przed nawias. Jak wyłączę x plus jeden, zostaje y, odjąć, a tutaj mam x plus jeden, tak naprawdę tu jest razy jeden, tylko tej jedynki się nigdy nie pisze, więc jak wyłączę x plus jeden, to ta jedynka zostaje.
To się równa i trzydzieści dwa było na prawej, minus jeden to jest trzydzieści jeden. No i mam w końcu to, co chciałem. Na prawej mam liczbę całkowitą, a na lewej jest iloczyn. trzydzieści jeden to jest liczba pierwsza, więc jakie to mogą być dwie liczby pomnożone przez siebie dające trzydzieści jeden? jeden razy trzydzieści jeden albo minus jeden i minus trzydzieści jeden. W takim razie może być tak, że x plus jeden jest jedynką, to jest jeden, to wtedy drugi czynnik musi być równy trzydzieści jeden, czyli y minus jeden równa się trzydzieści jeden. Ale mogę zmienić nie jeden i trzydzieści jeden, tylko minus jeden razy minus trzydzieści jeden. Też wynik będzie trzydzieści jeden. Więc może być, że x plus jeden równa się minus jeden, wtedy y minus jeden to będzie równe minus trzydzieści jeden. Ale można też zamienić, że y minus jeden będzie jedynką, a x plus jeden trzydziestką jedynką, bo mnożenie jest przemienne przecież, czyli x plus jeden równa się trzydzieści jeden, a wtedy y minus jeden to jest jeden. No i ostatni przypadek, jak jeszcze dam ujemne wyniki, czyli x plus jeden równa się minus trzydzieści jeden, a y minus jeden to jest minus jeden. No i ostateczne rozwiązanie. W pierwszym mamy x równa się zero, a y równa się trzydzieści dwa. To jest jedna para rozwiązań. Teraz x równa się minus dwa, a wtedy y to jest minus trzydzieści. Trzecia para, x to się równa trzydzieści, a y równa się dwa. I ostatnia para, x równa się minus trzydzieści dwa, wtedy y równa się zero. Czyli w liczbach całkowitych to równanie ma raz, dwa, trzy, tylko cztery rozwiązania. Drugi sposób rozwiązania tego równania będzie polegał na tym, żeby z tego równania wyliczyć y. Na lewej stronie chcę mieć y, więc y traktuję jako niewiadomą, natomiast x, x i trzydzieści dwa są to wiadome. Mam dodać te y, czyli po prostu y wyłączyć przed nawias. Zostaje x plus jeden równa się x dodać trzydzieści dwa. Teraz, żeby wyznaczyć y, obie strony chcę podzielić przez x plus jeden. Gdyby x plus jeden było równe zero, czyli x byłby równy minus jeden, no to lewa strona to jest y razy zero, czyli zero, natomiast prawa strona, jak za x dam minus jeden, to będzie trzydzieści jeden. Czyli lewa strona nie jest równa prawej, to nie będzie żadne rozwiązanie, więc zakładam, że x plus jeden zerem nie jest i wychodzi, że y to jest x plus trzydzieści dwa przez x plus jeden. A druga rzecz, y już mam na lewej, a na prawej chcę z tego ułamka zrobić liczbę całkowitą i plus jakiś ułamek. A robimy to w ten sposób, że mianownik przepisujemy, w liczniku też wpisuję ten mianownik i żeby się licznik zgadzał, no to jest x plus trzydzieści dwa, a tu jest x plus jeden. No to dodam trzydzieści jeden. Teraz rozdzielę ułamek. Będzie x plus jeden przez x plus jeden. Dodać trzydzieści jeden przez x plus jeden. Więc ostatecznie mamy y, to się równa. Tu skrócimy sobie licznik z mianownikiem, to będzie jeden, dodać trzydzieści jeden przez x plus jeden. Czyli mam liczbę całkowitą i ułamek, który też musi być liczbą całkowitą. jeden plus coś całkowitego też będzie to liczba całkowita. A ten ułamek będzie liczbą całkowitą, jeśli w mianowniku będzie podzielnik liczby trzydzieści jeden. A trzydzieści jeden to jest liczba pierwsza, więc dzieli się tylko przez jeden, trzydzieści jeden, minus jeden albo minus trzydzieści jeden. W takim razie ten mianownik x plus jeden może się równać jeden albo x plus jeden minus jeden albo x plus jeden trzydzieści jeden albo x plus jeden minus trzydzieści jeden. I ile wtedy będzie wynosił y w każdym z tych przypadków? Jak za mianownik dam jeden, to mam trzydzieści jeden przez jeden to jest trzydzieści jeden, plus jeden to jest trzydzieści dwa. Jak za mianownik dam minus jeden, to tu jest minus trzydzieści jeden plus jeden, czyli minus trzydzieści. Jak za mianownik dam trzydzieści jeden, przez trzydzieści jeden to jest jeden, plus jeden to y jest dwa. Jak dam minus trzydzieści jeden, to tu jest minus jeden, plus jeden, czyli y to jest zero. Więc ostatecznie mam cztery pary. Tu jak x wyliczę, to x jest zero, a y trzydzieści dwa. Druga para x to jest minus dwa, wtedy y to jest minus trzydzieści, albo x równa się trzydzieści, wtedy y jest dwójką, albo x to jest minus trzydzieści dwa i wtedy y to jest zero. No i dalej wychodzą, tak jak poprzednio, cztery rozwiązania tego równania z dwiema niewiadomymi w zbiorze wszystkich liczb całkowitych. Mam nadzieję, że któryś z sposobów Wam siądzie. Kończę już na dzisiaj. Dzięki za suby, lajki. Do miłego zobaczenia.